Witam wszystkich, to znowu ja, Rakden, i kontynuujemy naszą rozgrywkę z Dwarf Fortress. Z tego co widzę na zegarku, to mam jakąś godzinę, zanim mi ktoś przerwie, więc jeżeli z tym nagraniem wszystko pójdzie jak należy, to odcinek będzie już gotowy bez żadnych błędów. Przynajmniej mam taką nadzieję. Widzę, że dalej nie robią tych boltów. Nie jestem pewien, kto jest potrzebny do tego zawodu. O, nie włączyłem terapista. Um, dobrze. Niech się tam w tle włącza. I dobrze. I tak, mamy teraz jesień. I to w dzisiejszym odcinku. Myślę, że już rozpoczniemy przemysł metalurgiczny, jaki że już mamy czyste rudy malachitu. Oraz, mm, znaczy może nie tyle przemysł metalurgiczny, lecz zrobimy już pierwsze wojsko, oddział, mm, straż, nie wiem, jak zwał, tak zwał. Mm, nie wiem, czy on te kryształy tnie, ale chyba coś lipnie mu idzie. Dobra, nie, dobra, na początek tyle i tak wystarczy. Mm, kurczę, dalej nie wykopali tych pomieszczeń. Trochę lipnie jest. Hmm, czy ja mam kabinet? Mam kabinet, ale chyba nie mam... Tak, mam jeszcze dwa kabinety. Ale nie mam skrzyni, więc muszę jeszcze zlecić osiem kabinetów. Patrząc na liczbę pomieszczeń. I dwie skrzynie. Dobrze. Yy, pff, jeśli ktoś uważa, że te nagrania są nudne, to w sumie nic dziwnego, bo szczególnie na początku, kiedy wieś dopiero się rozwija i trzeba głównie czekać, to zbyt wiele ciekawych rzeczy się nie dzieje. Yy, myślę, że mógłbym już zbudować kuźnię i może nie miecze na początek, ale na początek zrobię kowadła, ponieważ wydaje mi się... Nie kowadła, kilofy. Bo to to za krasnoludów, co nie umie kopać, prawda? Tak, taki żarcik astronaucik. Tutaj widzę, że trzech tylko kopię, a reszta coś magazynuje, także dobra. Hmm, zaczęło padać.
No i w sumie chyba by pozostawało czekać. Myślę, że po pierwszym sezonie już, czy inaczej, yy, im dłużej się gra, im więcej jest jednostek, tym, że tak powiem, czas wolniej leci, z tego co zauważyłem. Tutaj mamy prędkość faktyczną, tutaj wyświetlaną, także patrząc na te liczby mogę przyjąć, że rozgrywka dzieje się ponad dwa razy szybciej niż normalnie by się działo, przynajmniej ja tak to rozumiem. Yy, ale gdy liczba mieszkańców już jest większa, nawet koło setki, czy jak na jednym z moich bardzo starych zapisów nawet trzysta osób miałem, to liczba F P S-ów tutaj i tutaj spada nawet do dziewięciu, także jeden sezon może trwać godzinami, prawdę mówiąc. Dlatego myślę, że następne odcinki będę już nagrywał tak jak pierwszy sezon to jest, albo inaczej. Następ-, gdy już minie rok i przetrwamy, to odcinki będą trwały, myślę, że tradycyjnie trzydzieści czterdzieści minut. Yy, przez, yy, i będę je zatrzymywał po prostu jak czas minie, ale fragmenty, kiedy nic się nie będzie działo, będę po prostu przewijał. Myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Mm, może zlecę już produkcję tych kilofów. Widzę, że zbudowali. Tak, kop. Chwila, a... A teraz bym głupią rzecz zrobił. A, przed chwilą też zresztą odkryłem, że są... że jest lista budynków dostępna. Nawet nie, nie pamiętałem, że taka opcja jest. O, człowiek uczy się przez całe życie, jak to mówią. Hmm. Dobra, niech przetwarzają tą rudę malachitu, bo będzie potrzebne sporo miedzi. Hmm, dobra. Tak, dwóch kopie, jeden łowi ryby. Hmm. Tylko jak z tymi strzałami? A dobra, robią bolty, fajnie. Hmm. Tak teraz widać, jak mniej więcej wygląda produkcja. Ten, nosi, ten zabiera z magazynu, a reszta wioski w tym czasie z powrotem do niego zanosi materiały z okolicy. Także jak się zastanowić, to praca tego jegomościa jest dość szybka, jednak całą wioskę to spowalnia, więc faktycznie będę musiał chyba zrobić um, osoby po prostu odpowiedzialne za noszenie przedmiotów. Tak, chciałem zrobić trzecią farmę, ale dalej nic nie wykopali.
E, ale widzę, że już kusze są prawie wszystkie, także będzie można formować nasz pierwszy oddział. Tylko um, Noblesse. Mm, tak, teraz nie pamiętam. Chyba Military Commander. A, to był szeryf. O, tak, Military Commander chyba był odpowiedzialny za wojsko, a szeryf to od razu, od razu coś na wzór Straży Miejskiej, która może karać przestęp-, przestępców, choć tacy mi się tylko chyba raz zdarzyli. Jak gościu pobił gościa na imprezie, z tego co pamiętam. Także myślę, że nikt nie będzie tutaj wykonywał kary śmierci, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Dobrze, mamy to. Hmm. Hmm. Tak myślę. Dobra. Teraz zbudujemy Archery Target. I zbudujemy małe koszary. Gdzie by je zbudować? Tu chyba. Nie strzelają w górę. Mm, dobra. Będę potrzebował jeszcze... A może bym wybudował masona? To jest ten od przerabiania kamieni. Chyba nie mam go. Ktoś może zadać pytanie właśnie skąd miałem przed chwilą marmurowe i limestone'owe bloki. Nie wiem, co jest limestone, prawdę mówiąc. E, mimo że nie mam właśnie warsztatu kamieniarza. Otóż sprawdziłem, że przetwórnia rudy ma ileś tam procent szans też na wyprodukowanie tego typu o, materiałów. Tutaj granitowe bloki dla Bismutina. Nie jestem pewien, za co odpowiada bismut, ale czemu mi się wydaje, że to jest jakiś pierwiastek promieniotwórczy, to naprawdę nie wiem. Mm, dobrze. Mamy kuchnię, mamy destylarnię, dobra. Hmm, jeżeli to jest dzik... Yy, gdzieś słyszałem teorię chyba na Wikipedii nawet tej gry, że jako zabezpieczenie można postawić przy wejściu do bazy zwierzęta, które będą wykrywać yy, tych os-, złodziei, wy-, złodziei i porywaczy, którzy już nawet powinni na tym etapie wystąpić, więc no trzeba robić, trzeba robić wojsko. Zrobimy Dwie weapon racki i dwie skrzynie. Nie, kofer. Dwie... Co? Jak tu jest skrzynia? Tak, to też może utrudniać, utrudniać, ponieważ yy, każdy... Może kofer? A, kufer! Ale głupi jestem. Ponieważ każdy magaz-, yy, każdy warsztat, warsztat ma inne skróty klawiszowe. I gdy w Carpenterze skrót na bloki jest O, to u... Znaczy u stolarza skrót na bloki jest O, to tutaj jest po prostu B, jak blok. Co może nieco mylić, ale nie mnie oceniać. Dobrze, mamy już naszą strzelnicę. Go zarządzimy, żeby faktycznie to uznawali za strzelnicę. Zrobimy ją stąd dotąd. From bottom to top. Okej. Dobra. Tak, on robi tu charcoal, więc my przetopimy czysty malachit już, jeżeli ktoś może. Dobrze. No tak wygląda rozgrywka, nie ma żadnego tutaj ładu i składu w bazie na początek, ale to ma przede wszystkim działać, nie? Najpierw to ma działać, później dopiero wyglądać. Hmm, czy już topią? Nie. Kto tu jest odpowiedzialny za piec? Myślę, że osoby odpowiedzialne za piec będą też Oven i Furnace. Hmm. No teraz nie jestem pewien, czym się różnią. Wcześniej było wood burning do robienia y, węgla drzewnego. Y, w Dwarf Therapiście oczywiście, także nie jestem teraz pewien, za co odpowiada oven, oven operating i furnace, chociaż furnace jest chyba piec do metali, więc to będzie chyba smelter. Ale mogę się mylić. Niech ktoś przetopi ten malachit, kurde. Mhm. Co to jest? Newt. Otóż to takiego jest newt. Zastanawiam się, z czego mógłbym zrobić strzały. O proszę, dobrze. Zapomniałem, że zabiliśmy wcześniej trolla. Mamy jego kości. Wełna z trolla. Nie mam pytań. Dobrze, jeszcze wykopię dwa, dwa warsztaty na skórę i... Nie, nie na skórę i paznokcie, tylko na, na skórę i garbowanie skóry.
I myślę, że można zrobić kościane strzały. Mm, ta, nie, bolty, przepraszam. Kościane bolty zawsze spoko, bo w sumie kości mają, nie mają praktycznego zastosowania takiego jak drewno. Hmm, chyba zmienił się rząd. Nie. Hmm, dobrze. Myślę, że jak już nagram trzeci odcinek, to już oficjalnie zacznę przesyłać na YouTube'a odcinki. E, także e, no, niech wybudują ten armor, stand i rack, które będą nam potrzebne do założenia koszar. Oczywiście prowizorycznych, nie będzie tam żadnych y, pomieszczeń dla wojska i tak dalej. Jak już mówiłem, to ma działać najpierw, później wyglądać. Myślę, że mogę też zacząć wykopywać galenem. Tak, od dzisiaj jednak będę używał myszki do wykopywania tak drobnych elementów. Do tuneli wciąż będę używał yy, tego klawiatury. I znowu zapomniałem zmienić paczkę tekstur, ale chyba już sobie to odpuszczę. Nawet nie wygląda to źle. Kryształy też się nie różnią pomiędzy yy, mody, w, pomiędzy paczkami tekstur. Czy nikt, czemu nikt nie topi? Woodcrafter i Fisher Dwarf. Czym oni się teraz zajmują? Um, profession, gdzie to jest? Yy, Woodcrafter. Ja im dodam operowanie piecem, bo to jest ważna rzecz. Okej. Myślę, że już zaraz zaczną przetapiać malachit. Aha, teraz poszli spać, więc teraz kucharzowi trzeba znowu, znowu dać. O, gdzie jest cook? Cook. Dobrze. No, trzynastu ludzi to praca zbyt spora. Chociaż jak się zastanowić, to nawet moja wioska w tym momencie prężniej się rozwija niż gdy ma się po, po kilkaset osób. Wtedy się jeszcze wzajemnie blokują na drodze. Ale dobra, zaraz będziemy mieli malachit.